Kuba Pochwyt, witam w kolejnym wydaniu miejskiego programu informacyjnego. Dziś przygotowaliśmy dla Państwa między innymi Popołudnie z dzielnicami, podsumowanie projektu Nowoczesny uczeń w nowoczesnej szkole oraz jubilaci w urzędzie.
dwudziestego trzeciego stycznia w Urzędzie Miasta odbyło się tradycyjne, coroczne popołudnie z dzielnicami. Głównym tematem było przedstawienie budżetu na rok dwa tysiące dwunasty, który za pomocą prezentacji multimedialnej przekazał prezydent Adam Fudali. Radni dzielnic z zainteresowaniem wysłuchali informacji przede wszystkim o inwestycjach, których nie zabraknie też w dzielnicach miasta, dzięki staraniom członków rad dzielnic.
Takie piękne domki na ulicy Słonecznej odrestaurowane ślicznie są. Staramy się, żeby w tym roku tak samo w następnym budżecie też kontynuacja była i całość materii tych mieszkań socjalnych i budownictwa tego familokowego chciałbym, że przez te kilka lat zostało zremontowane do końca, żeby dzielnica Maryszowiec Piaski była przykładem budownictwa pozytywnego, socjalnego.
Prócz budownictwa w poszczególnych dzielnicach ważne są także inwestycje związane z drogami, które albo już są wyremontowane, lub też czekają na modernizację.
Największą w zasadzie inwestycją był remont ronda Wodzisławskiego z przebudową ulicy Reymonta.
Będziemy remontowali ulicę Przemysłową, która jest uciążliwa, gdzie ciężki transport przechodzi. No i będzie tak samo remontowana ulica Wielopolska.
Wszystkie inwestycje w dzielnicach możliwe są dzięki współpracy z Urzędem Miasta, tłumaczy Andrzej Wojaczek, przewodniczący Rady Miasta Rybnika.
Po to są te dzielnice, żeby współpracowały z miastem. To jest najważniejsze. Każda dzielnica przygotowywuje sobie swój plan i to jest chwalebne, naprawdę. Oni robią, dzielnice robią wspaniałe roboty.
W trakcie spotkania członkom Rady Dzielnic przedstawiono także znowelizowaną ustawę o porządku i czystości w gminie. W niedzielę dwudziestego dziewiątego stycznia rybniczanie wspominali ofiary zbrodni hitlerowskiej. Odbył się bowiem Marsz Śmierci, który upamiętniał tragiczne wydarzenia sprzed sześćdziesięciu siedmiu lat.
To wydarzenie, które odcisnęło się dosyć głębokim piętnem w pamięci ludzkiej mieszkańców przedmieści Rybnika w tych tragicznych miesiącach końca drugiej wojny światowej i jest takim niezwykłym wydarzeniem dramatycznym dla tych, którzy przez kilka lat cierpieli w obozach koncentracyjnych.
Nie zabrakło mieszkańców, którzy zebrali się przy pomniku pomordowanych obok stadionu miejskiego przy ulicy Gliwickiej. To właśnie tutaj prowadziła trasa kilku tysięcy więźniów obozu koncentracyjnego w Oświęcimiu. Tamte lata wspominali weterani wojenni.
Kilka razy byłem w Oświęcimiu, jeszcze jak brat żył, to chodziliśmy, bo on siedział w Oświęcimiu, jeden z rodziny, nie? Bo jego zebrali z Francji do, tu do Oświęcimia na roboty, a mówili, że to chwilowo, a później buntowali, chcieli z powrotem, to do, zamknęli do Oświęcimia.
Pod pomnikiem upamiętniającym marsz odprawiona została modlitwa i złożono kwiaty. Następnie wszyscy udali się do mogiły w lasku przy rzece Rudzie, gdzie również złożono kwiaty.
dwudziestego piątego stycznia w Urzędzie Miasta odbyła się sesja dodatkowa. Radni przegłosowali kilka uchwał, między innymi dotyczących zmian w budżecie miasta. A chodzi na przykład o dwieście tysięcy złotych dotacji do Rybnickiego Centrum Kultury.
Ta zmiana jest podyktowana z koncertem, który będzie organizowany w naszym mieście. Przyjęliśmy do budżetu również kwotę w wysokości stu trzydziestu tysięcy złotych i ta kwota to jest dotacja przeznaczona z elektrowni Rybnik na dwa działania.
Jak wytłumaczył włodarz na konferencji posesyjnej, pięćdziesiąt tysięcy złotych ma pójść na remont sali gimnastycznej Komendy Miejskiej Policji. Reszta kwoty ma być przeznaczona na Rybnickie Boże Narodzenie i kolędowanie.
Musieliśmy również zabezpieczyć dodatkową kwotę na monitoring wizyjny Stadionu Miejskiego przy ulicy Gliwickiej. Jest to kwota miliona złotych.
Radni przegłosowali także uchwały dotyczące łączenia szkół. Ten krok był niezbędny z powodu niżu demograficznego, tłumaczył Adam Fudali.
Jest to przykład na, na nielikwidację jednostek oświatowych, tylko powołanie nowych jednostek oświatowych po to, żeby w sposób racjonalny można było naszą oświatą zarządzać, a o racjonalności to myślę o ilości zatrudnionych nauczycieli.
W ostatnich latach z powodu niżu demograficznego zmniejszyła się drastycznie liczba dzieci. Władze Rybnika, nie chcąc zwalniać nauczycieli, postanowiły połączyć szkoły w zespoły. I tak szkoła podstawowa numer trzydzieści dwa i przedszkole trzydzieści pięć utworzą zespół szkolno-przedszkolny numer siedem. Szkoła podstawowa numer szesnaście i przedszkole numer osiemnaście zespół szkół numer sześć. Podstawówka numer osiemnaście i przedszkole numer dziewiętnaście będą zespołem szkół numer osiem. Szkoła podstawowa numer pięć i przedszkole numer pięć będą zespołem numer pięć. Gimnazjum numer jedenaście ma być włączone z kolei do zespołu szkół numer pięć. Od września funkcjonować będzie także specjalne przedszkole numer czterdzieści dziewięć, które zostanie włączone do specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego przy ulicy Piasta, gdyż tam właśnie są najlepsze warunki do edukacji niepełnosprawnych dzieci. Powstanie także specjalne gimnazjum numer dziewiętnaście, które funkcjonować będzie w zespole szkół numer sześć przy ulicy Małachowskiego. Radni zatwierdzili także zaciągnięcie pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach na kolejny etap zadania pod nazwą Program Ograniczania Niskiej Emisji dla Miasta Rybnika. Projekt Nowoczesny Uczeń w Nowoczesnej Szkole na finiszu. dwudziestego szóstego stycznia w Domu Kultury w Chwałowicach odbyła się konferencja podsumowująca dwuletni projekt.
Uczenia się nowych dziedzin, być może Tak naprawdę projekt Nowoczesny Uczeń w Nowoczesnej Szkole był skierowany do liceów profilowanych i liceów ogólnokształcących i w jakimś tam zakresie na pewno udało nam się te szkoły wspomóc, zarówno w zakresie takim e, powiedzmy merytorycznym wsparcia bezpośredniego uczniów, ale także wyposażenia, czyli zostały zakupione tablice interaktywne dla każdej szkoły, specjalne oprogramowanie, czyli w tym kontekście jak najbardziej możemy mówić o unowocześnieniu.
Dzięki projektowi udało się więc stworzyć nowoczesne i komfortowe warunki do nauki dla uczniów, a ci mieli szerokie pole, jeśli chodzi o wybór zajęć. W szkołach zorganizowano lekcje dodatkowe z różnych przedmiotów, wycieczki, wizyty studyjne, indywidualne spotkania z doradcą zawodowym, psychologiem, gry samorządowe, prelekcje, kursy akademickie, Czy kursy i program profilaktyki uzależnień, co dzięki temu zyskali uczniowie?
Myślę, że przede wszystkim, jak wskazują wyniki badań kompetencji, szersze horyzonty, większe, większy zasób wiedzy, ponieważ szereg zajęć pozalekcyjnych, które były realizowane w ramach projektu, jednak no, na pewno wzbogaciły uczniów, na pewno pomogły wielu uczniom przygotować się też w lepszym stopniu do, matem- do matury z matematyki i z języków obcych głównie.
W czasie konferencji podsumowano także program LUZ, czyli Lubię Unikać Zagrożeń, który Wydział Edukacji Rybnickiego Magistratu prowadził wspólnie z Komendą Miejską Policji oraz z Ośrodkiem Interwencji Kryzysowej i Psychoterapii. Podczas zajęć i warsztatów ze specjalistami młodzież dowiadywała się, do czego może doprowadzić alkoholizm, narkomania czy cyberprzemoc. Myślę, że udało nam się zrealizować nasze zamierzenia, mówi Mariusz Wowra z Rybnickiej Komendy Policji.
Dotarliśmy troszeczkę do młodzieży. Praktycznie w tym pierwszym etapie zostało przeszkolonych aż czterysta pięćdziesiąt dzieci, więc to jest dużo.
Podczas finału programu młodzież miała okazję zaprezentować efekty swojej pracy, za co zwycięski zespół z pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Powstańców Śląskich otrzymał atrakcyjne nagrody. Aż czterdzieści dwie pary małżeńskie gościły w dniach dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego stycznia w Rybnickim Urzędzie Miasta. Okazja była ku temu niecodzienna, bowiem małżeństwa obchodziły niezwykły jubileusz pięćdziesięciolecia pożycia małżeńskiego. Jesteście przykładem dla dzisiejszych młodych małżeństw, które powinny brać was wzorce, mówił prezydent Adam Fudali, składając jubilatom życzenia. Rzeczywiście nasze pokolenie różni się od teraźniejszego, przyznawali małżonkowie, zastanawiając się, co jest tego przyczyną.
Bo oni są przyzwyczajeni innego życia, mnie się wydaje. Większe tempo mają do życia i chcą koniecznie za szybko wszystko osiągnąć.
Jaka jest więc recepta na długi i szczęśliwy związek?
Nie ma recepty, naprawdę nie ma. Cierpliwość, spokój, poza tym nic. Wulkany też wybuchają, ale wszystko trzeba znieść.
Spokój, no i wspólne dogadanie się.
Najlepsze to jest tak, watę do uszu napchać i wody do ust nabrać i żyje się sto lat.
Prezydent Adam Fudali wręczył parom medale prezydenta Rzeczypospolitej za długoletnie pożycie małżeńskie, listy gratulacyjne oraz upominki. Jak co roku na początku stycznia Rady Dzielnic organizują spotkania noworoczne z mieszkańcami i włodarzami miasta. Prezydent Adam Fudali gościł na spotkaniu Chwałowicach, które zorganizowała tamtejsza Rada Dzielnicy. Nie zabrakło podziękowań za dotychczasowe inwestycje i wsparcie ze strony władz Rybnika oraz instytucji. Przewodniczący Chwałowickiej Rady Andrzej Wujaczek wskazał też, jakie inwestycje są potrzebne.
Przede wszystkim gimnazjum, elewacja, szatnie, mam na myśli szkoła trzydziesta piąta, mam na myśli szkoła trzynaście, przedszkole.
Koncertem rozpoczęło się z kolei spotkanie w dzielnicach Popielów i Radziejów. dwudziestego drugiego stycznia w kościele pod wezwaniem Trójcy Przenajświętszej w Popielowie wystąpiła Miejska Orkiestra Dęta Rybnik.
Koncert był oparty na y, gościach, powiedzmy, y, specjalnych, czyli wokale. Przede wszystkim tutaj należy wyróżnić oprócz tych naszych wokalistów z Rybnika, z Orkiestry Miejskiej, którzy współpracują na stałe z orkiestrą, czyli Mieczysław Błaszczyk i Joanna Spandel.
W salkach parafialnych członkowie Rady Dzielnic podsumowali zeszłoroczną działalność i opowiedzieli o planach na ten rok.
Będą robione drogi, głównie Wodzisławska tutaj, która jest naj, najbliższa. No i to, co wszystko zostało rozpoczęte, będzie skończone. Na przykład dom strażaka.
Smolnioki kolędują, tak nazywało się z kolei tradycyjne spotkanie z mieszkańcami w dzielnicy Smolnej, jakie odbyło się dwudziestego stycznia w szkole podstawowej numer dwa.
Biorąc, że tak powiem, statystycznie, jest to już dwudzieste piąte spotkanie, które Rada Dzielnicy Smolna organizuje dla swoich mieszkańców.
Dla zebranych wystąpił chór Seraf w programie Pół żartem, pół serio oraz kabaret Panie i Panowie ze swoim nowym programem. Za nami finał siódmego Wojewódzkiego Integracyjnego Przeglądu Widowisk Jasełkowych. dwudziestego szóstego stycznia w sali widowiskowej Powiatowej i Miejskiej Biblioteki widzowie podziwiali występy uczniów szkół podstawowych, gimnazjów i warsztatów terapii zajęciowych. W tym roku w przeglądzie wzięło udział szesnaście zespołów z całego Śląska.
Były grupy z Żywca, ze Skoczowa, z Tychów, z Zabrza.
To świadczy o tym, jak bardzo przegląd cieszy się zainteresowaniem. Motto przedsięwzięcia brzmi: różni, lecz równi.
W tym roku jury zwróciło uwagę na różnorodność form teatralnych, bo zarówno był to teatr cieni, był to teatr tradycyjny, tradycyjne przedstawienia jasełkowe, był to teatr lalkowy. Także co roku jest coś nowego na jasełkach. Jasełka są bardzo innowacyjne, bardzo odkrywcze.
Dodajmy, że w tym roku Rybnik triumfował, bowiem w grupie szkół podstawowych zwyciężyła szkoła podstawowa numer dwadzieścia jeden w Rybniku. W starszej grupie przyznano dwa pierwsze miejsca ex aequo: Gimnazjum z Jejkowic oraz grupie teatralnej Bajka ze specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Rybniku.
W dzisiejszym wydaniu Miejskiego Programu Informacyjnego to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.